Last day of the rest of my life, I wish I would have known, cause I didn't kiss my mama goodbye. I never told her that I loved her, how much I cared. I thank my pops for all the talks and all the wisdom he shared. Unaware, I just did what I always do. Every day the same routine.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony ZMASLO, a z tej strony komputer ze śmietnika. Zawsze w sytuacji, kiedy ktoś chce wyrzucić stary, ale sprawny komputer na śmietnik, pęka mi serce. I właśnie wtedy najczęściej mówię, nie, jak masz go zamiar wyrzucić, lepiej mi go oddaj, ja już sobie znajdę dla niego zastosowanie. Nie inaczej było właśnie też i w tym przypadku. Dlatego w dzisiejszym filmie, zgodnie z waszymi sugestiami na Facebooku, bo tyle głosów oddaliście, sprawdzimy, jak ten komputer radzi sobie w takich codziennych zadaniach, jak na przykład przeglądanie internetu, a także stestujemy go na kilku starszych gierkach. W przypadku właśnie takich starszych komputerów, kiedy ktoś chce wyrzucić go na śmietnik, często zdarza się też tak, że ludzie wyrzucają go z dyskami twardymi. E, nie inaczej było w tym przypadku. E, jest tutaj zainstalowany Windows X P, jest założone hasło, ale pamiętajcie proszę, że hasło w Windowsie, a zwłaszcza w Windowsie X P, to jest pięć sekund roboty i hasło jest złamane. Dlatego jeżeli chcecie kiedykolwiek wyrzucić komputer, bo nie macie innej możliwości, zniszczcie dysk twardy albo zostawcie go sobie, po prostu nie wyrzucajcie komputera z dyskiem. Co też troszeczkę ciekawe, z wyglądu ten komputer wygląda, jakby był co najmniej ze średniowiecza. Co zaskakujące, jednak w środku komponenty nie są wcale takie najstarsze. Nie są co prawda mocne, ale też nie są najstarsze. Komponenty pochodzą mniej więcej z okresu dwa tysiące ósmego roku. W środku znajdziemy procesor A M D Athlon sześćdziesiąt cztery trzy tysiące pięćset plus o taktowaniu dwa przecinek dwa gigaherca, dwa gigabajty ramu D D R dwa oraz zintegrowany układ graficzny nVidia nForce czterysta trzydzieści. Nie jest to demon prędkości, co w sumie klasyfikuje go jako sprzęt co najwyżej do pracy biurowej lub do naprawdę starych gierek. Dobra, dziad nam się butuje. Czy wy słyszycie ten C D ROM? Posłuchajcie tylko tego dźwięku C D ROMa.
O matko, jeszcze dyskietka się próbowała odpalić. Kurde, to swoją drogą też jest taki trochę znak czasów, bo ja chyba C D ROMów w swoim komputerze nie używałem z jakieś trzy lata. E, właśnie dowiedziałem się, ile tak naprawdę miejsca jest tutaj na dysku. E, jest tutaj dysk osiemdziesiąt giga, więc sformatujmy go sobie na partycję i zainstalujmy niezwłocznie Windowsa. Tutaj chciałbym wtrącić jeszcze jedną rzecz. Zdecydowałem się na Windowsa X P dlatego, że mam tutaj za zamiar odpalić kilka gier, więc priorytetyzuję w tym momencie jednak wydajność nad bezpieczeństwo. Miejcie na względzie bowiem to, że Windows X P zakończył swoje oficjalne wsparcie w dwa tysiące czternastym roku, także trzy lata jest bez jakichś tam poważniejszych łatek aktualizacji. Więc jeżeli chcielibyście używać tak starego komputera do jakichś codziennych zadań i przeglądania internetu, jednak sensowniejszym wyborem byłby Windows siedem lub jakiś lekki Linux. A co wy powiecie na nowy, ekscytujący wygląd Windowsa X P? No i nasz X P się zainstalował w końcu po jakiejś pół godzince. A więc teraz co mnie czeka, to podpięcie go niestety do internetu i ściągnięcie wszystkich sterowników oraz serwis paka. Także dajcie mi chwilę i widzimy się za chwilę. <laughs> Tak w ogóle to postanowiłem dokonać małego upgrade'u komputera, mianowicie wsadzę w niego napęd D V D, ponieważ wiele gier, które mam, one po prostu <laughs> wykorzystują napęd D V D. Swoją drogą komputer przysporzył mi troszeczkę problemów, ponieważ e, karta sieciowa nie chciała działać. Nie wiem dlaczego, zainstalowałem wszystkie sterowniki, wszystko niby się udało, ale po prostu nie jestem w stanie połączyć się z internetem po kablu. Na całe szczęście jednak mam kartę sieciową Wi-Fi na U S B, która na szczęście wspiera Windowsa X P, co już się w sumie za często nie zdarza. No i okej, teraz potestujemy sobie troszeczkę przeglądarkę. Jak wiecie, w dzisiejszych czasach strony internetowe, a zwłaszcza te takie naprawdę popularne, są dość ociężałe, więc taki na przykład Facebook może być sporym wyzwaniem dla naszego komputera. Więc jak widzicie, tutaj macie w tym miejscu obciążenie procesora, no i załadowanie Facebooka, no mocno daje mu w kość. E, tutaj mamy mojego fanpage'a, na którego Was bardzo serdecznie zapraszam. E, link macie w opisie, jeżeli chcecie brać w głosowaniu e, na następny film, e, który będę e, tworzył. Przesuniemy sobie troszeczkę przeglądarkę. No jak widzicie, nawet gdy Facebook teoretycznie zdaje się nic nie robić, obciążenie procesora jest praktycznie na sto procent. Gdy zaczynamy przewijać, musi doładowywać treści. No, nie mogę powiedzieć, że jest to najprzyjemniejsze doświadczenie na świecie. I od razu wam mówię, że raczej wysokiej rozdzielczości tutaj nie wykręcimy. Ta, trzysta sześćdziesiąt p. Jak się sprawuje?
Obciążenie na sto procent i przycina się na pełnym ekranie. Ta. Więc może, czyli oglądanie YouTube'a, no dla desperatów może się udać. Ale biorąc już na ruszt na przykład strony takie jak Reddit albo lekkie dość cdaction, widzimy, że stronę jesteśmy w stanie przeglądać dość płynnie, bez jakichś specjalnych zacinek. Możemy bez problemu wchodzić w artykuły. Oczywiście to wszystko troszeczkę trwa, zanim komputer przemieli, co ma wczytać. No niemniej jednak do tego zastosowania komputer już można powiedzieć, że na pewno się nadaje. Jak widzicie, udało mi się na komputerze uruchomić Steama. A że na Steamie mam parę fajnych starszych gierek, no to zaraz sobie je przetestujemy. Na pierwszy ogień pójdzie Midnight Club dwa, zapomniana ściganka Rockstara. Na samym wstępie chciałbym jeszcze dodać to, że wszystkie gierki testowałem na rozdzielczości tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem. O ja cię kręcę, jakbym się przeniósł w czasie. E, jak widzicie, Midnight Club dwa działa w bardzo stabilnych trzydziestu klatkach, przynajmniej póki co. Jest troszeczkę zauważalny input lag, tak, takie przynajmniej mam wrażenie. I uuu, czternaście klatek, au, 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 au. Przypominam, że jest to gra z dwa tysiące trzeciego roku, także, że tak powiem, e, czasy swojej świetności już ma dawno za sobą. Też jak dodam troszeczkę dymu, uuu, to spada bardzo to gwałtownie do... Możemy sobie wyłączyć refleks, refleksję, cienie, full screen effects możemy zostawić. Jak widzicie, rozdzielczość jest taka, a nie inna. Odpalmy sobie jeszcze raz. O, ale teraz input lag jest o wiele mniejszy. Przynajmniej tak czuję. O, i teraz gdy robimy zadymę, nie spadają nam klatki. No i bardzo fajnie. Następną grę, którą będę testował, to Harry Potter i Komnata Tajemnic. O matko, tyle wspomnień. O ja cię kręcę, sześćdziesiąt klatek. No nieźle. Swoją drogą gierka nie wygląda tak całkiem tragicznie, a jest ustawiona na najwyższe ustawienia graficzne. Uch, jak jest dym, to widzę, że ten układ graficzny nie radzi sobie najlepiej. Następną gierką, którą testuję, to gierka Starsky i Hutch z dwa tysiące trzeciego roku. To jest taka bardzo mało znana, ale jednocześnie fajna wyścigowa, arcade'owa, e, gierka, w której również mamy elementy strzelania. To wszystko dzieje się niby na planie filmowym. Zobaczmy, jak działa. Uuu, kinowe dwadzieścia pięć.
Uuu, ta gierka już tak działa bardzo, bardzo kinowo, można powiedzieć. dwadzieścia pięć klatek. O. W ogóle gierka jest odpalona na najniższych możliwych ustawieniach graficznych, a, a i tak komputer zdaje się mocno ze sobą walczyć, żeby utrzymać te dwadzieścia pięć klatek. O, ale tutaj nawet przy wybuchu, o, a jednak spadło. O, kinowa kamera! I następna gra ze Steama, G T A San Andreas. Wow, w menu widzimy tutaj niezłe sześćdziesiąt klatek, ale ja już wiem, że to się za dobrze nie skończy. Rozdzielczość ustawmy sobie taką anti-aliasing, skądże M I P mapping możemy wyłożyć. Dobra. Czyli ustawienia medium i zobaczymy, jak to będzie. O proszę, pięćdziesiąt pięć klatek. W ogóle to tak troszeczkę śmiesznie, bo właśnie chyba zaliczyłem G T A San Andreas do retro gier. No i co? Ciekawa sprawa, gra się zawiesiła. Nie, nie wiem dlaczego. Czyżby cudowna kombinacja? Control Alt Delete? Nic? No, jeżeli przyjdzie wam do głowy uruchamiać na komputerze ze śmietnika G T A San Andreas ze Steama, to może się okazać, że to nie jest najlepszy pomysł, na jaki wpadliście. Kolejną gierką, jaką testuję, to jedna z najlepszych wyścigówek wszechczasów, Need for Speed Most Wanted. Mm, mamy nieźle sto jedenaście klatek. Uuu, aj, ale niska rozdzielczość. Ała, to boli. <laughs> Czekajcie, grzebniemy troszeczkę w ustawieniach. O, oho, ho. sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, dobra. Spróbuj jeszcze wyżej. A nie, coś tu było włączone. Deszcz. Wyłącz deszcz. Nie chcemy deszczu. O, czekaj. Efekty wizualne wysokie. O, spoko. Chyba damy radę na osiemset na sześćset. No jestem ciekawy, czy to w ogóle będzie grywalne. Ała, ale to wygląda okropnie. Fuj. Ale słuchajcie, działa. To na PlayStation dwa jest lepsza grafika. Ej, ale to jest naprawdę całkiem przyjemnie grywalne. trzydzieści klatek i nie spadamy raczej poniżej tego poziomu. Spoko. Ło, ej, patrzcie, jak wyłącza się ten rozmycie ekranu, to nawet do pięćdziesięciu trafiamy.
No proszę. Powiem wam, tekstury wyglądają paskudnie, są naprawdę w ultra, ultra niskiej rozdzielczości, ale no działa, no więc jeżeli macie jakiś komputer ze śmietnika, to przynajmniej możecie pograć Most Wanteda, słuchajcie, nie? Moi drodzy, i to właśnie wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się podobał, że komputer ze śmietnika dla was nie jest tak całkiem bezużyteczny, jak myśleliście może wcześniej. Dlatego słuchajcie, zapraszam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jeżeli interesują was filmy o technologii. Możecie też zobaczyć mój kanał, tam też jest jeszcze kilka filmików związanych z technologią. Poza tym zapraszam was jeszcze na mojego Facebooka, gdzie możecie wziąć udział w głosowaniu, jaki film będę robił następny. To tyle z mojej strony, do zobaczenia w kolejnych filmach, cześć!